Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, co on do mnie czuje. Mamy do wyboru cztery, pięć lub sześć. Szóstkę i piątkę odkładam na bok, a zostaniemy przy rozkładzie numer cztery. Karta anielska ląduje na bok. Co on do mnie czuje? No, kochane, pierwsza karta to karta Słońca. Um, a więc samo szczęście, sama radość. Dalej mamy ósemkę pentakli i króla pentakli. W ósemce Słońca, e, Boże, w ósemce Słońca, w karcie Słońca, e, w kartę Słońca mamy wpisane mm, te najbardziej szczęśliwe momenty, to wszystko to, co jest radosne, wszystko to, co jest związane z sukcesem, ze spełnianiem marzeń, z cudownymi, radosnymi chwilami, z niesamowitym szczęściem, ale również z tymi, nie tylko z tymi miłosnymi rzeczami, ale również z pieniędzmi, czyli nagrody, awanse, te wielkie pieniądze, to czas na inwestycje, to ogólnie czas zakończenia sporów, to radość z tego, co się ma tu i teraz. To jest miłość, radość, szczęście, dobrobyt, wszystko to, co może nas spotkać najlepszego i on to do Ciebie czuje. Także tutaj mamy w tę kartę wpisaną tą radość z tego, z tych momentów, kiedy on Cię widzi, radość z tych momentów, kiedy jesteście razem, kiedy Cię spotyka, z tej bliskości, która jest między Wami, szczęście, miłość i ten ogólnie pojęty dobrobyt. Dalej mamy ósemkę pentakli i króla pentakli. To informacja, że nie tylko Ty zajmujesz jego myśli, ale tym drugim, a co do ważności, że tak powiem, tą, tą drugą co do ważności myślą czy sprawą, która jego życie absorbuje, to finanse. On tutaj stara się dopiąć na ostatni guzik jakiś bardzo pracochłonny projekt, projekt, który przyniesie mu duże zyski. Również w tę kartę Słońca jest wpisany ten dostatek materialny, a więc tu ogólnie mogę powiedzieć, że mężczyzna który jest blisko Ciebie w tym momencie w Twoim życiu, koncentruje się e, głównie na pracy. Ty jesteś tą jego e, iskierką, Ty jesteś faktycznie tym promykiem słońca w jego życiu, wnosisz w jego życie ciepło, wnosisz w jego życie bardzo, bardzo pozytywne energie i również on do Ciebie to czuje, cieszy się, gdy jesteś blisko, e, przynosi mu to e, takie ukojenie, przynosi mu to radość, ale ta koncentracja na pracy pozostaje. Bardzo ważne dla niego rzeczy to awanse, to zysk, to e, informacja e, o tym, aby wszystko e, w sprawach finansowych było poukładane. W Królu Monet jest również informacja o tym, że on skupia się na czymś i włożył bardzo dużo pracy w to, aby już zaczęło mu przynosić efekty, aby ten interes, aby ta inwestycja zaczęła już pracować na siebie. To jest informacja o tym, że on pragnie tego, aby wasze życie było, że tak powiem, usłane różami, przynajmniej od tej finansowej strony. Pragnie tego zabezpieczenia finansowego dla siebie, ale również dla was obojga. To jest dla niego bardzo ważne, aby zapewnić ci to bezpieczeństwo finansowe. To jest jego priorytet. Ciebie traktuje bardzo dobrze, jesteś, zajmujesz w jego sercu, zajmujesz w jego głowie, zajmujesz w jego duszy bardzo, bardzo poczytne miejsce. Niemniej jednak on pragnie dać Ci wszystko to, na co zasługujesz, a uważa, że zasługujesz na wiele rzeczy materialnych również. A karty anielskie mówią, komu powinnaś wybaczyć, czy gdy, przepraszam, uwolnisz się od starych złości i uraz, zobaczysz, jak twoje marzenia zaczynają się spełniać. A więc, kochana moja, ktoś tutaj jest w twoim, w twoich myślach, w twojej e, głowie, komu jeszcze nie wybaczyłaś, a karty sugerują, abyś tego dokonała, bo wtedy życie dla ciebie będzie dużo bardziej łaskawe i no, wszystko nagle znajdzie się na odpowiednim miejscu. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Miałyście piękne czytanie, naprawdę pozazdrościć. A przejdźmy teraz do tych z Was, które wybrały numer pięć. Co on czuje, jeżeli wybrałaś piątkę? Księżyc, szóstka buław, piątka buław. Ho, ho, kochana, wygląda na to, że Ty tutaj troszeczkę narozrabiałaś. No tak to wygląda, przynajmniej. I niestety wyjdzie to na jaw. Wyjdzie na, wyjdą na jaw pewne tajemnice, które są tutaj, szczególnie w tą kartę księżyca wpisane. I dostrzeże to, czy ujawni to, czy przypadek ujawni, no coś się zadzieje takiego, że niestety twoje tajemnice wyjdą na jaw, coś, co chciałaś ukryć głęboko i niestety mężczyzna, o którego pytasz, dostrzeże to, jego oczy otworzą się szeroko i no tutaj będzie mocno zaskoczony. Zobaczy pewne sytuacje, zobaczy Ciebie przede wszystkim w troszeczkę innym świetle. To będzie bardzo przełomowy dla niego przede wszystkim moment. Pojawi się tutaj olbrzymia zazdrość, pojawi się, no, pojawią się takie troszeczkę mieszane uczucia, bo w szóstce buław jest najpierw ta radość, to zwycięstwo, że jak gdyby ucieszy się z tego, że odkrył jakąś tajemnicę, że nie dał się oszukać, że jak gdyby coś wygrzebał, że tak powiem, coś, coś, czegoś się dopatrzył. Początkowo będzie się z tego cieszył, ale będzie to tylko taki krótkotrwały, krótkotrwała radość. Ten triumf będzie, ten triumf będzie bardzo y, krótki, bo zda sobie sprawę, że niestety tajemnica, która wyszła na jaw, no niczego dobrego w waszym życiu nie zrobi, nie zdziała, tak? To najprawdopodobniej się rozsypie ta relacja, ta relacja pójdzie w kierunku takiego, takiej niestabilności. Tutaj każdy będzie chciał bronić swojego zdania, swoich poglądów. Tutaj mogą być jakieś konflikty, tutaj będzie bardzo burzliwy okres i on będzie się czuł mocno zraniony, mocno zdradzony. Tutaj niekoniecznie musi w waszym wypadku chodzić o zdradę, ale to mogło być, to może być coś, co ukryłaś przed nim, coś, co chciałaś zrealizować sama, nie dopuściłaś go tutaj do pewnych tajemnic, ale on, tak jak mówię, najpierw się ucieszy, że jednak to wyszło na jaw, ale potem dotrze do niego, że no niekoniecznie jest to dla niego dobre. Nie tak sobie wyobrażał wasze wspólne życie, dlatego może tutaj być jakaś walka wewnętrzna. Każdy z was może, każdy z was może czuć się nie do końca usatysfakcjonowane, a on, tak jak powiedziałam, po pierwsze będzie czuł zazdrość, po drugie będzie czuł do ciebie żal, że nie dopuściłaś go do pewnych rzeczy, a dla tych z Was, które no niestety tutaj miały kogoś jeszcze, no to będzie czuł żal o tę zdradę fizyczną, tak, czy emocjonalną. Także, kochane moje, no tutaj jeżeli coś chcecie przed nim, coś chciałyście przed nim schować głęboko w jakichś zakamarkach swojej duszy, najprawdopodobniej ujrzy to światło, no powiedziałabym księżyca, więc gdzieś tutaj pod innym kątem, albo ktoś mu, ktoś mu, nie wiem, otworzy oczy na pewne sytuacje, bo tak też może się zdarzyć. No niemniej jednak nie skończy się to tutaj pozytywnie, a więc nie będziecie się mieli, kochani, z czego cieszyć, bo on tutaj będzie bardzo mocno poraniony i nawet jeżeli początkowo będzie triumfował, to ten triumf będzie krótkotrwały.
A karty anielskie mówią: bądź sobą. Sytuacja, w jakiej się znajdujesz, wymaga, abyś był naprawdę sobą, gdyż autentyczność jest podstawą Twojej mocy. Kochana, bez względu na to, co zrobiłaś, bez względu na to, czy był ktoś jeszcze w Twoim życiu, czy była to innego rodzaju tajemnica, może postanowiłaś realizować swoje plany, bo tutaj, tak jak powiedziałam, nie musi w ogóle chodzić o zdradę fizyczną, to bądź sobą, bądź sobą, bo tak naprawdę, dziewczyny, my nie robimy złych rzeczy. Jeżeli jesteśmy sobą, jeżeli realizujemy swoje marzenia, jeżeli realizujemy swoje plany, to wszystko się układa tak, jak powinno. Jeżeli los uzna, że coś będzie dla nas złe, to na, na pewno nas z tej ścieżki zawróci. Kochane moje, bardzo Was proszę o łapeczki w górę. Bardzo Was, bardzo Was proszę o komentarze. I przejdźmy do tych z Was, które wybrały szósteczkę. Karta anielska na bok, a tutaj mamy rycerz buław, szóstka kielichów i dziesiątka kielichów. Kochane moje, tutaj są dwa scenariusze. Dwa scenariusze, ponieważ mamy na końcu dziesiątkę kielichów. Dziesiątka kielichów w niektórych wypadkach może mówić o, znaczy często mówi o rodzinie, ale dlaczego powiedziałam dwa scenariusze? Dlatego, że jeżeli mężczyzna, o którego pytasz, ma swoją rodzinę, to ta rodzina jest bardzo silnie zakorzeniona w jego sercu. A jeżeli jest samotny, jeżeli, a, lub jeżeli jesteście tylko parą, to może myśleć o założeniu rodziny, może zacząć powoli jak gdyby przewartościowywać swoje, swoje życie. W Rycerzu Buław jest informacja o kimś, kto tak naprawdę podąża w swoim życiu za namiętnościami. A więc jest tu informacja o tym, że podchodzi do ciebie z olbrzymią pasją. On chce czuć, że żyje, chce być blisko ciebie, chce tej namiętności, chce pasji, chce spotkań takich bardzo gorących, namiętnych. Bardzo często ta karta mówi również o związku na odległość. Jeżeli tak faktycznie jest w Waszym wypadku, to y, może to świadczyć o tym, że on y, będzie chciał pewne rzeczy y, zmienić. Będzie chciał, aby to oderwanie od rzeczywistości, które jest wpisane w szóstkę kielichów, i to życie tylko przeszłością i ta chęć takiej, takiej troszeczkę iluzji, idealizowania życia, będzie chciał właśnie zamienić, czyli pójść na ten krok wyżej, będzie chciał zamienić to w dziesiątkę kielichów, czyli w ten czas, gdzie docieramy już do miejsca, w którym chcemy stabilizacji. Nie chcemy już być lekko duchem, nie chcemy tylko przyjmować życia tak lekko, swobodnie, ale chcemy, chcemy rodziny. I tak jak powiedziałam, są tutaj dwa scenariusze. Jeżeli jesteście parą, jeżeli jesteście razem, to będzie zamierzał, będzie, czy może nie tyle zamierzał, co będzie chciał, aby to uczucie tej pasji, tej namiętności zaczęło się przeradzać w takie poważne uczucie, w taki pełen, w taki związek, w taki prawdziwy związek, w rodzinę. Natomiast jeżeli on tę rodzinę ma, to niestety będzie Ciebie traktował nadal z taką troszeczkę lekkością, frywolnością. Będzie chciał, abyś była cudowną przyjaciółką, z którą dobrze jest mu spędzać czas, realizować jakieś drobne marzenia, natomiast cały czas będzie wracał do swojej rodziny, do swojego stałego związku. Wy, kochane, wiecie najlepiej, która z wersji jest dla Was, czy z Wami będzie chciał tę rodzinę zakładać i zmieniać się już tutaj z tego frywolnego, lekko ducha, w którego są energie wpisane tutaj w karcie rycerza buław, czy No, czy, czy będzie wracał do swojej rodziny, a Wy będziecie tutaj e, cały czas taką e, przyjaciółką od serca, przyjaciółką e, do łóżka. E, no, to już, kochane, od Was zależy. Wy wiecie, w jakiej jesteście w tym momencie mm, sytuacji. Ja wiem, że y, zawsze, jeżeli jest jeszcze y, ktoś, tak, jeżeli jest jeszcze ta stała partnerka, jeżeli jest rodzina, to zawsze jest nadzieja na to, że on odejdzie, ale w tym wypadku, jeżeli faktycznie jesteście w takiej akurat sytuacji, to niestety nie, on nie odejdzie w tym wypadku od rodziny. Ta rodzina jest dla niego bardzo ważna. Dzieci. Więź z dziećmi jest istotną częścią sensu życia. E, kochana moja, tutaj e, ta karta jeszcze dodatkowo podbija te informacje. Jeżeli on ma rodzinę, no i ma dzieci, to e, tak jak mówię, w stu procentach, no powiedzmy na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, on tej rodziny nie zostawi. Jeżeli nie mówimy tutaj o dzieciach, to pamiętajcie, że w każdej z nas istnieje to dziecko, istnieje to nasze wewnętrzne dziecko, które wierzy, że wszystkie marzenia są możliwe do realizacji. I o tym nie zapominajcie, kochane moje. Całuję Was serdecznie. Zdrowa Baba i Tarot. Bardzo Was proszę o komentarze, o łapeczki w górę i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!